Witajcie, witajcie. Dzisiaj będę miał dla Was bardziej poradnik, ale przy okazji też będzie prezentacja kilku przykładowych produktów. Poradnik będzie dotyczył takiego zagadnienia, czy warto i jak chłodzić laptopa. Laptopa możemy chłodzić albo aktywnie, albo pasywnie. Jak to wygląda, w jakie produkty można się zaopatrzyć do tego celu. Dzisiaj Wam o tym wszystkim opowiem, tak więc zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy. Na początek zadajmy sobie pytanie, komu to potrzebne? Czy w ogóle warto, czy trzeba chłodzić naszego laptopa? Otóż powiem tak, nie zaszkodzi, ponieważ laptop, jak każdy komputer, jest urządzeniem, w którym przede wszystkim mamy i elementy odprowadzające ciepło typu radiatory aluminiowe, typu termopady, typu pastę termoprzewodzącą, które po jakimś czasie się zużywają, tracą swoje właściwości, przez co chłodzenie laptopa staje się po prostu mniej wydajne. A nawet zakładając, że nasz laptop jest nowy, że układ chłodzenia jest w pełni sprawny, to musimy brać pod uwagę, że im ten laptop ma mocniejszą konfigurację, tym on bardziej się będzie grzał i potrzebuje tak dobrego odprowadzania ciepła aktywnego, czyli poprzez właśnie aktywne systemy chłodzące laptopa typu wentylator i pasywnego, jak pasty termoprzewodzące, radiatory i inne takie rzeczy. Natomiast jeśli system chłodzący naszego laptopa zaczyna się nie wyrabiać ze względu na wiek albo ze względu na zbyt intensywne obciążenie tego laptopa, warto mu troszeczkę pomóc. I co jeszcze trzeba tutaj zaznaczyć? Częstym błędem popełnianym przez użytkowników laptopów jest stawianie laptopa na przykład na jakichś meblach, natapczanie na powierzchniach po prostu pokrytych materiałem, gdzie po prostu cyrkulacja powietrza jest zaduszona poprzez ten nierówny, nierównomierny materiał. Kolejna rzecz to trzymanie laptopa na kolanach, gdzie też często użytkownicy stwierdzają, że ten laptop się bardzo grzeje. To nie są przede wszystkim odpowiednie powierzchnie do użytkowania laptopa. Nie mówiąc o tym, że w kontakcie z ubraniem czy w kontakcie z materiałem, z obiciami meblowymi te laptopy potrafią się elektryzować i potem jak przypadkiem dotkniecie w laptopie jakiegoś portu U S B czy innej metalowej części, potrafi kopnąć prądem. Na pewno wielu z Was się spotkało z takimi przypadłościami. Cóż się dziwić, skoro laptop nie jest użytkowany tak, jak powinien być. Wiadomo, laptop jest mobilny, jest wygodnie, można go sobie wziąć na kolana, pograć w grę czy popracować, ale nie o to chodzi. Jeśli laptop się grzeje lub jeśli obserwujecie inne właśnie tego typu występujące zjawiska, warto chociażby podnieść tego laptopa, żeby miał lepszą cyrkulację powietrza, żeby on nie stał bezpośrednio na tym jakimś materiale, tkaninie, nie grzał się dodatkowo. Po drugie, nie doprowadzić do naelektryzowania komputera poprzez chociażby tutaj aluminiową podstawkę, jak w przypadku Natec Tern, która jak widzicie ma regulowaną wysokość i ma tutaj odpowiednie gumowane elementy, które tego laptopa przytrzymują.
Tak więc wtedy możemy bezpiecznie użytkować i mamy tutaj chłodzenie pasywne poprzez niestykanie się z materiałem typu obicia meblowe i poprzez podniesienie też tego laptopa, tak żeby powietrze wypychane przez naturalny system chłodzący laptopa było po prostu lepiej dystrybuowane, żeby nie miało tutaj żadnych przeszkód. To jest taka prosta podstawka aluminiowa, która tutaj zapewnia chłodzenie pasywne. Przy okazji ma jeszcze kilka innych korzyści. Natomiast jeśli chcecie jeszcze poczuć jakąś bryzę, żeby ten laptop był naprawdę dobrze chłodzony, to mamy na rynku mnóstwo podkładek tego typu i gamingowych, i niegamingowych, które są różnie wykonane. Tutaj mamy akurat dość tanią podkładkę z tworzywa, taka sztywna siatka, dwa wentylatory. Mamy podkładki, które mają jeden wielki wentylator, mamy podkładki, które mają cztery małe wentylatory. To już jest mniejsza z tym, bo zawsze tutaj te wentylatory dają nam jakieś chłodzenie. Tak więc takich urządzeń mamy mnóstwo, są też z aluminium, są bardziej, mniej zaawansowane. Tutaj w tym przypadku mamy tylko włącznik, wyłącznik i mamy podłączenie poprzez port U S B. Mamy taki mały hubik, dzięki któremu nie tracimy portu w komputerze, ponieważ to podpinamy sobie do komputera, do laptopa, a zamiast zajętego wejścia w laptopie możemy sobie podpiąć coś tutaj i to dobrze działa. Prosta zasada, dwa podwyższenia, małe lub duże i tutaj blokady, żeby laptop się po prostu nie zsunął, jeśli to sobie podwyższymy. I jak podłączymy zasilanie, no to proszę bardzo, słyszycie, że wentylatory zaczęły pracować. Czuć przyjemny powiew powietrza. I w tym przypadku powietrze jest tutaj pchane do góry, czyli po prostu chłodnym powietrzem dół naszego laptopa jest chłodzony. Są podkładki takie z LEDami, są bez LEDów, każdy znajdzie coś dla siebie. Koszt takich podkładek to dwadzieścia, trzydzieści nawet złotych, takie bardzo proste, plastikowe można kupić z jednym wentylatorem, do nawet dwieście złotych, jak chcecie jakiś wypas aluminium, jakimiś bardziej zaawansowanymi funkcjami. Pamiętam, nawet testowałem taką podkładkę, która miała wbudowane głośniki. Też fajna rzecz, ponieważ głośniki w laptopie na ogół są słabiutkie, a jeśli byście chcieli posłuchać czegoś na głośnikach, niekoniecznie na słuchawkach, to taka podkładka była fajną rzeczą, ponieważ dźwięk był całkiem ok. To taka ciekawostka przy okazji, jak znajdę, wrzucę Wam link do recenzji w opis filmu, żebyście mogli sobie sprawdzić kolejny ciekawy gadżet. Tak więc dwie metody chłodzenia. Aktywna, taka, w której wytwarzamy dodatkowy przepływ powietrza. Plus jest taki, że mamy właśnie lepsze chłodzenie. Minus taki, że te wentylatory bardziej głośne, czasami dość ciche, ale zawsze jakiś tam dodatkowy hałas nam wytworzą, lub podkładki typu pasywnego, gdzie po prostu polepszamy przepływ powietrza, cyrkulację poprzez uniesienie tego i postawienie na równej, porządnej powierzchni. Oba systemy bardzo dużo dają, szczególnie w starszych laptopach, które mają problem z przegrzewaniem się. Jeśli chcecie przedłużyć żywotność takich laptopów, to warto się w taki gadżet zaopatrzyć. Oczywiście warto też zadbać o serwis, czyli co około dwa lata, no to już chyba W najgorszym wypadku zanieść taki laptop do serwisu komputerowego i zafundować wymianę termopadów, past termoprzewodzących, czy po prostu czyszczenia wentylatorów, czy wentylatora wewnętrznego w laptopie, zależnie ile tego tam jest, jaki macie laptop, czy jest to laptop typu gamingowego, czy po prostu laptop biurowy, ale każdy tego typu komputer wymaga konserwacji, żeby działał nam długie lata. Tak samo w komputerze stacjonarnym co jakiś czas zmieniacie pastę termoprzewodzącą pod procesorem, czyścicie wentylatory i tak dalej, żeby to wszystko działało. To samo w przypadku laptopa. Jako taki wspomagacz przedłużający żywotność laptopa proponuję Wam jako opcję rozważyć zakup podstawki pod laptopa, czy to typu pasywnego, czy typu aktywnego. No i tak jak z wszystkim, nikt do zakupu takich akcesoriów Was zmuszać nie będzie. To jest Wasza decyzja, żeby sobie przemyśleć, czy warto wydać te kilkadziesiąt złotych i prawdopodobnie dzięki temu uda się przedłużyć żywotność laptopa. Czy będzie to dla Was zbędny gadżet? Ocenę końcową pozostawiam już Wam. Ja tutaj zaproponowałem Wam pewne rozwiązania, pokazałem przykładowe produkty, no i na tym będę ten poradnik kończył. Jeśli Wam się przydał, spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, będę Wam wdzięczny. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was, cześć!